Siema mordeczki, witamy was na dzisiejszym filmie Ja jestem Fris, jest ze mną poczciwy Krzychu I dzisiaj robimy coś kozackiego Wczoraj wszyscy z, całe, z całego domu ekipy Poszli spać około 3-4 a jest 8.00 Wszyscy śpią, totalnie wszyscy śpią My jesteśmy na maksa nieogarnięci Wstaliśmy żeby zrobić tego pranka Bo słuchajcie mamy cały garaż piłek tak, Calutki I chcemy nim wypełnić całą łazienkę chłopaków W sumie to waszą łazienkę Czyli łazienkę wszystkich oprócz mnie i Werki Słuchajcie jeśli chcecie więcej takich odcinków zostawiacie łapy w górę Tysięcy łap, kolejny prank na ekipie. A kto jest nowy na kanale, subskrybujcie kanał, klikajcie w czerwony przycisk do subskrypcji, bądźcie na bieżąco z kolejnymi materiałami. A my, krzychu, zabieramy się za noszenie tego. Będzie sporo noszenia. Najpierw wnosimy to do chaty, a później z chaty do łazienki. Mam nadzieję, że nikt nie wstanie i że wstaną dopiero o 10. A co ważne, to napisałem wszystkim wczoraj, że o 10 jest pobudka i że wstajemy i że o 11 już mają być ready i nagrywamy, yy, bo jest dużo filmów do nagrania. Tak ustaliliśmy wspólnie. Wiem mniej więcej, o której wszyscy będą wstawali i to jest dobre. Mam nadzieję, że to wszystko się, słuchajcie, powiedzie, sprawdzimy. Także prank na ekipie 10 tysięcy, chyba 12 tysięcy kulek w łazience. Róbmy to. No dobra, słuchajcie, nie ma na to czekać. Nosimy te rzeczy tam. Let's go! Zobaczcie, zostało już tego naprawdę mało. Ja wezmę te dwa i pokażę wam, słuchajcie, jak wygląda to tutaj w naszym salonie, bo jest masakra. Patrzcie 12 tysięcy kulek. Przecież tym wypełnimy połowę łazienki. To będzie masakra. Krzychu, słuchaj, plan jest taki, że teraz zanosimy to w takiej formie, czyli zawiązanej do łazienki. I dopiero w łazience, jak przygotujemy wszystko, je z każdego worka wyjmiemy. Krzychu, Krzychu, cichutko, cichutko. cichutko. Teraz już musimy być cicho, bo tam, tam, tam ci są w wszyscy sobie śpią i mogą się w każdej chwili obudzić. Ja biorę drugą kamerę, ustawimy ją i jazda. Zobaczcie, ja przygotowałem Piłki, słuchajcie, kupiliśmy ile parę dni temu, nie? Ze 4 dni temu, więc nikt nie spodziewa się, że coś z nich zrobimy, bo mieliśmy z nich robić inny odcinek, więc ja na to padłem tak po prostu randomowo i mówię, robimy to. No i więc nikt nic nie wie, słuchajcie, nic totalnie. Dobra, mamy już większość, ja idę przygotować słuchajcie, lampy, żeby ładnie tam wszystko rozświetlić. I jeszcze parę kamer. Tak naprawdę zostało już niewiele. Ja rozstawiłem kamery i włączyłem światło. Zresztą patrzcie. I teraz tu jest mega jasno, ale patrzcie jak dużo tych kulek jest. To jest jakaś masakra, my w pełni połowie łazienki tym. Jeszcze cztery worki. I tu jest kolejna kamera, zasłonięta kurtką krzycha, żeby nie było widać statywu. Więc przemyślane wszystko dobrze. ale będzie fan z rozpakowywania tego masakra. Patrzcie, to jest największy worek, jest w nim tysiąc kulek. Jest mi dotąd. Wszystkie wórki przeniesione, patrzcie to Mega dużo tego jest, masakra Zobaczcie, zrobiliśmy coś takiego Z woli. Więc teraz będzie można po prostu wrzucać tu piłki i nic nam nie wyleci I zaczynamy wysypywać piłki O nie, one są mega głośne No, no, no Nice Ale to jest, to jest, to jest, to jest, to nie widać jak dużo tego jest. Patrzcie. Dobra ma. Tego jest, <grym> jest, jest masakry się dużo. Tak z góry to nie widać, ale... A to dopiero chyba... Trzeci worek, no? dopiero <grym> trzeci worek. Nie wiedziałem, że tego będzie aż tyle. Zaraz się zacznie wyglądać przez naszą folię. Tego jest mega dużo, patrzcie. Mamy. No trzeba wannę wypełniać, umywalkę tam trzeba, ale tego jest za dużo. Za dużo. No. Nie zasypujemy wannę tak, że nie będzie jej widać. Dobra, wanna jest git. Patrzcie to. Ta wanna piwek jeszcze, zupełnie na brzegi. Ani jednego worka nie ruszyliśmy. Stąd praktycznie masakra. To będzie prank, serio. Się. Zaczynamy wysypywać tutaj powoli, ale jest tego sporo. Rozpakujemy wszystkie, idziemy do twojego pokoju i tam czekamy na ofiary. I tam patrzy zupełnie i ostatni, ostatni worek. Trzymaj się, bo masz honory, czyn honory, ostatni git. Wychodzimy, restujemy kamery i ustawiamy wszystko i jazda. To jest w ciężka misja, nie? Żeby wyjść. z domu. Bo... Wyjść, znaczy, z łazienki. Ja, patrzcie jak to wygląda. Ja pierdzielę. Widzisz? No. Otwieram. No. Dobra, nikt jeszcze nie wstał, git. Ja bitole, patrzcie to. Na tu jest, ale dobrze to zrobiliśmy Nie, nie wypadła praktycznie żadna Czekaj, to będzie nie tak. Dobra, słuchajcie, zamykamy łazienkę idziemy tutaj do Krzycha, do pokoju I czekamy na ofiary Ej, szedłem właśnie po picie I ten nasz korytarz i wszystko wygląda tak legitnie Nie, nie można się po niczym poznać Patrzcie to, wychodzisz sobie z pokoju Patrzysz, hmm. no wszędzie czysto Nic nie ma tutaj nadzwyczajnego, patrzcie Na dole, nie no, nic nie ma Łazienka? Nie, nie, no też nic nie ma. Otwierasz I <noise> jesteś w ciężkim smoku. <noise> Plus tego jest taki, że nikt totalnie jeszcze, słuchajcie, nie przyłapał nas na robieniu tego pranka, więc dalej nikt o niczym nie wie. To jest najlepsze. Słuchajcie, było jakieś drzwi, ale nie wiem, czy to, czy to po prostu jakieś losowe dźwięki, czy ktoś wychodził. A Marta? O nie o nie, i co teraz? Ej w ogóle Krzychu klamka się wyrwała O nie I co teraz? Patrz tutaj z kamerą i coś się, tego się dzieje O nie, no nic no, no. Idź do drugiej szybko Póki no wiesz No ale cicho Marta Bo jeszcze wiesz, nie wstał oprócz ciebie Opra, ok, także Marta słuchajcie jest plankowana. Krzychowi klamkę wyrwałem, także git yy, Czekamy na resztę, bo jeszcze reszta nie wstała No. Okej okay. No to chyba dzisiaj nic z i i sobie się ogarniać są jeszcze dwie łazienki, ale yy, żeby cicho, żeby jeszcze reszta No Właśnie usłyszeliśmy jak Majowalną głową mu ścianę i pójdzie takie łuki już stało właśnie z nim pisze. O stro Mi nie przeszkadza O nie Ty uważam. Czekaj, idę się muszę się umyć, nie? O nie Wskakuj do bandy. Aaa! Mięciutko na mnie, ja cię do walę. No, ale to pięknie wygląda w ogóle. No cała łazienka, co? O ja. Rozumiem, że nie jestem pierwszy, który to zauważył dzisiaj. Nie, był mi i Marta tylko, bo w jeszcze się śpią, nie? Jezu, kiedy to zrobiłeś? Dzisiaj o ósmej. Po cichu. Jak to było? No nie przez to, że mieliśmy to zrobić tobie, ale nikt nie wstał tak wcześniej. Serio? No, serio. A co tak wolno wchodzić do łazienki? Jakoś tak... Podejrzeć... kamerę. A tamtą? No. Czy kompakt? Nie wiem. Może że nie? Czy nie? Mogę nie skorzystać? Zaraz, zaraz. Jeszcze Michael nie wstał. Wrzućmy go tam, proszę cię. O! A gdzie jest mały Michael? Tu. Nie Michaela z nim w towarzyszy. Dobra, Michaeli, że nasz. Ale. dużo. Jak w języku ludzi? Co zrobił? Tylko głową, kurde ja. ja. Ale to dzwona, co z... <noise> ja <noise> nie wstaję Wskakuj wskakuj, ty jesteś ostatni Dawaj rozbieg, skrzydło do gołu i wbijaj Masz tą możliwość i okazję zniszczenia tego wszystkiego i wlecenia tam jako pierwszy Czyli się na to piszesz <fli> Jak spłynąłeś? się nie stało, tak tak? No, Wiem, ja W tej chwili się spłyskać Nie widać go w ogóle. Wstawaj, Mike. Teraz ja. Ja też no chcę tak. coś prosić. On nie widzi, że tam coś Pomóż mu trąbą. Zalegam. <śmusza> Wysypiam się Tromba, Nie! Nie! Zaraz pęknie! Mała wina! Zalegam jest to. się! Dawaj mama Ja mam stary ten Pelerne do latania daj, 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 daj. Uh! To jest taki plany kozak Ale tu, ja, tutaj, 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 jest, tutaj jest tak dużo tych piłek Totalny stos Ja nie robię salto do przodu z wanny do kulek Nie, robisz? No Dawaj Krziku Tyle, podsunaj. Wiesz co, podsunaj. No, co <gry> Ale ja się boję, Krzysiu się nie boi. Daj mi psem. Łooo. Wow. Nie ma chłopa. Nie ma chłopu. Ej, ale wanna to jest spoko. Tak jak, tak jak łuki do nich wchodzą. O, to w lampa leci. O nie. <gry> No nie, te piłki się wszystkie wysypują Jezu, jak mi jest gorąco No to co, zostaliście słuchajcie wszyscy sprankowani, przeze mnie i przez Krzycha Początkowo miałabyś to Vera, ale Vera spała, więc robię to z Krzychulcem Ej Przemo, podejdź tutaj do trąby Łap Nie, to się rozwali, któraś się rozwali z tego Nie rozwali się O, rozwaliła się na dole pękła z tyłu i bokiem będę pulsował, on nie rozwalą. Tak wygląda sprzątanie, słuchajcie. Wszystkie te kulki już do worków popkładaliśmy. Nowe worki kupiliśmy, żeby były lepsze. I tak to wygląda. Jeden worek chce łuki. łuki łap! No. <śpisz> Gotowi? No. To łap! się rozwali? Głupijcie się rozwali! Wiedziałem! No, Takie proste przywitzenia Nie no nie rzucajcie później, nie znajdziemy nigdy tych kibek Także tak wyglądało sprzątanie słuchajcie Zdawajcie łapy w górę, chcecie więcej pranków na ekipie Mam nadzieję, że ten wam się podobał Subskrybujcie też kanał, klikajcie przerwany przycisk do subskrypcji Będziecie na bieżąco z tymi kolejnymi prankami A ja wreszcie lecę, lecę się ogarniać, bo no. z temu 8 nic nie jadłem no. i się nie ogarniałem Dobra, y, trzymajcie się, pozdro i do kolejnych pranków ELO